Cześć, witam! Dzisiaj kolejne rozdanie. Tym razem mam dla Was kosmetyki mineralne i to oczywiście moje ulubione, czyli Annabelle Minerals. Mam dla Was dzisiaj zestaw, który trafi do jednej osoby. A w zestawie tym znajdziecie cienie do powiek i tych cieni macie trzy różne. Pierwszy z nich to jest cień w kolorze Candy, którego można też używać jako różu do policzków. Drugi z nich to jest taki jaśniutki kolorek Vanilla, który się nadaje do rozświetlania powieki. I trzeci to taki ciepły, no taki ciepły brąz, który nazywa się Nougat. A żeby nie było im smutno, to do zestawu dołączony jest również pędzelek, żeby Wam się łatwiej aplikowało cienie. Jeżeli się chcecie dowiedzieć, co zrobić, żeby wygrać taki zestaw, to koniecznie zajrzyjcie na dół w opis filmu, tam jest wszystko dokładnie napisane. Mam nadzieję, że ta osoba, która zgarnie taki zestaw, będzie zadowolona i będzie jej się to podobało. I cóż, życzę Wam powodzenia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!